Hejka, właśnie przyszły moje dwa nowe LPS-ki. A oto i one. Tak, to są te dwie paczki i otwieramy. Ja nie chcę pokazywać adresu, bo to raczej tak nie to. Tutaj najprawdopodobniej jest moje największe marzenie. A oto i Stella. Była moim naj, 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 naj marzeniem. Po prostu marzyłam o niej. Widziałam ją na Allegro, ale po stówie, no to weźcie, taką drogą. No to strasznie się z niej cieszę i kupiłam ją przez OLX. Jest po prostu prześliczna i nazywa się Stella. Dobra. A teraz druga paczka. Dobra. Numer 1 to jest... Sorry. Bulterier. Nie miałam jeszcze takiego kształtu, a bardzo chciałam. Wygrałam go na licytacji i nazywa się Pyszczek. <laughs> Fajny jest. Oraz drugi. A drugi to... Sorry, czekajcie. Oto taki short hair. Taki z brokatem. Jest bardzo ładny i nazywa się Alice. Jeszcze takiego nie miałam, ale bardzo mi się podobał, dlatego że jest taki brokatowy itd. Dobra. I to wszystko. Także to są moje trzy nowe pet shopy. Stella, Pyszczek oraz Alice. I możecie się jeszcze spodziewać nowego shoppingu w poniedziałek, ponieważ jeszcze jeden nowy LPS-ek nie doszedł. Dobra, to dzięki za obejrzenie. Pa, pa!